Napisałem tę książkę, ponieważ uważam, że w Polsce osoby, które mają zamiar, chciałyby kierować przedsiębiorstwami, mają właściwie bardzo ograniczone możliwości nauczenia się tego. To się zaczyna w szkołach średnich, gdzie wprawdzie istnieje przedmiot o nazwie przedsiębiorczość, ale w większości szkół ta przedsiębiorczość sprowadza się do nauczenia się wypełniania deklaracji podatkowych, czy też deklaracji do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. O przedsiębiorstwach mówi się mało, a to z konieczności, ponieważ nauczyciele są słabo w tej dziedzinie wykształceni. To jest dosyć dobrze chyba i łatwo można to zrozumieć, natomiast trudniej zrozumieć fakt, że sytuacja na wyższych uczelniach wcale nie jest lepsza, bo oto wprawdzie temat przedsiębiorstwa na wszystkich wydziałach zarządzania czy we wszystkich szkołach menedżerskich wykładany jest bardzo intensywnie, ale w gruncie rzeczy on jest pokazywany w sposób tylko i wyłącznie teoretyczny, to znaczy za pomocą wzorów matematycznych jedynie lub mglistych opowieści na temat tego, jak na przykład powstała firma Microsoft czy Motorola, czy jakakolwiek inna. I po zakończeniu takich studiów ci młodzi ludzie, którzy chcieliby kierować przedsiębiorstwem, właściwie żadnych konkretnych umiejętności albo prawie żadnych konkretnych umiejętności nie posiadają. No więc ja mówię to teraz i tutaj, ale nie jestem jedyną osobą, bo to niedawno była słynna wypowiedź prezesa PZU, który uderzył w wielkie dzwony, mówiąc to samo co ja, to znaczy, że wykształcenie polskich menadżerów jest na ogół bardzo słabe i są wielkie dramaty przedsiębiorstw. No więc to spotkało się z dosyć dobrym odzewem, zwłaszcza Ministerstwa Szkolnictwa Wyższego i Nauki, które to 21 czerwca 2012 roku ogłosiło konkurs dla wyższych uczelni na najnowsze i najskuteczniejsze metody edukacyjne dla menadżerów stosowane. Ten konkurs jeszcze nie jest rozstrzygnięty w chwili, kiedy rozmawiamy. No, natomiast niewątpliwie pierwszy krok jest już zrobiony i to jest coś bardzo pozytywnego. Teraz, dlaczego ja napisałem tę książkę? No bo moja historia jest o tyle nietypowa, że Rozpocząłem jako menadżer, jako szef produktu w przedsiębiorstwie amerykańskim ARL we Francji, gdzie przepracowałem przez parę lat, a potem zatrudniono mnie w konkurencji tegoż przedsiębiorstwa, która nazywała się Instruments SA w Stanach Zjednoczonych, gdzie doszedłem do stanowiska dyrektora marketingu. No więc po wielu latach pracy w Stanach Zjednoczonych wróciłem ponownie do Europy, aby objąć stanowisko dyrektora generalnego jednej z filii Danona. No i wreszcie stało się coś zupełnie nieoczekiwanego, bo oto zaproponowano mi, abym do Polski sprowadził szkołę menedżerską pod nazwą Institut Français de Gestion. Zakotwiczyłem w Polsce, przez ładnych parę lat nią kierowałem. No i dzięki temu mogłem spotkać mnóstwo menadżerów zarówno w Polsce, jak i we Francji, jak i w Stanach Zjednoczonych, jak i nawet w innych krajach, w których ta szkoła również działała. No więc mogę tym samym porównać wykształcenie, które otrzymali ci menadżerowie w różnych krajach. No i stąd to moje stwierdzenie, że trzeba by było w Polsce rzecz poprawić. Napisałem dlatego tę książkę i może, aby trzy słowa na jej temat powiedzieć, to powinienem zacząć od tego, że istnieją dwie główne przyczyny niepowodzenia przedsiębiorstw. Pierwszą przyczynę stanowi tak zwane fatum, czy też nieprzewidziane przypadki, przed którymi nie można się uchronić i wobec których bardzo wiele, mało można zdziałać. No i o tym nie będę długo mówił. Natomiast druga przyczyna jest niestety po stronie ludzi, czyli po stronie menadżerów. No i to są po prostu ewidentne błędy, które oni popełniają. Tych błędów jest cały szereg. Ja w tej książce mojej wyliczam ich ponad 20 takich najbardziej typowych, ale jeżeli ktoś zapytałby mnie, który jest główny, a który mniej ważny, to powiedziałbym, że są trzy takie najbardziej irytujące i najczęściej zdarzające się. Pierwszy jest, nazwałbym wiarą w cuda, czyli naiwnością i niestety tego jest bardzo dużo, a tymczasem istnieją metody, aby się przed tym ustrzec. Drugi błąd menadżerów, bardzo częsty, polega na braku segmentacji rynku, czyli proponowaniu nieodpowiednich produktów nieodpowiednim klientom. I to jest też bardzo typowe. A wreszcie trzeci błąd to może dla niektórych z osób, które będą oglądać ten wywiad, coś dziwnego, mianowicie źle ustawione ceny sprzedaży. Otóż tak się składa, że W ogromnej większości firm istnieją bardzo rozbudowane działy analizy kosztów, czyli kontrolingu, coś co się nazywa rachunkowością zarządczą. Te działy bardzo dobrze działają, bardzo dobrze pracują, natomiast prawie nikt nie zajmuje się ustalaniem cen. Ustalanie cen jest traktowane całkowicie po macoszemu i tak niejako przypadkowo robione. Można tymczasem obliczyć i dowieść, że jeśli chodzi o ceny, to właśnie one głównie, znacznie bardziej niż koszty, definiują rentowność produktów przedsiębiorstwa, no i stąd właśnie na ceny powinien być położony szczególny nacisk. Są też inne, które w książce wymieniłem, przyczyny niepowodzeń przedsiębiorstw. Tak czy inaczej można powiedzieć, że średni czas życia przedsiębiorstwa wynosi w tej chwili zaledwie 15 lat. Tymczasem przedsiębiorstwa na ogół tworzone są z myślą o tym, że będą działać wiecznie, to znaczy, że będą działać bez ograniczeń. No więc jeżeli to jest tylko 15 lat, to znaczy, że jednak wiele błędów się popełnia i jednak warto by coś zmienić. Dlatego napisałem tę książkę, która w pewnym sensie jest takim kołem ratunkowym dla menadżerów. Otóż pytano mnie, czy to jest podręcznik. Moim zdaniem to nie jest podręcznik, to jest bardziej poradnik, aczkolwiek bardzo konkretny i pozbawiony jakichkolwiek elementów literackich, natomiast dających konkretne metody prowadzące do tego, aby móc uzdrawiać sytuację w przedsiębiorstwach albo nie popełniać błędów. Czyli że jest to koło ratunkowe. No i na zakończenie mogę powiedzieć, że życzę, żeby to koło ratunkowe było pomocne dla tych, którzy już popełnili błędy, ale chciałbym jeszcze bardziej, żeby koło ratunkowe nie musiało być używane wobec tych, którzy jeszcze tych błędów nie popełnili i żeby dzięki tej książce mogli tego uniknąć.